Hej widzowie, dzisiaj mam dla was film o Ordze. Jeżeli film się spodoba, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Sama nazwa Orga wywodzi się od słowa organizer G1, czyli nazwy substancji w komórkach Godzilli, która jest źródłem jego ekstremalnej wytrzymałości i regeneracji w japońskiej wersji Godzilli. Orga ma zdolność wchłaniania lub pozyskiwania DNA innego potwora poprzez ugryzienie. Ze względu na to, że Orga ma DNA Godzilli, ma zwiększone zdolności regeneracyjne, które przewyższają nawet te u niej. Orga jest w stanie odczepić dolną szczękę, aby móc pozyskać DNA innych potworów, a przy tym przypomina węża, który pożera swoją ofiarę. Pomimo masywnej wagi, sylwetki i postawy, Orga jest w stanie skakać na znaczne wysokości i odległości oraz biega z prędkością 30 km na godzinę. Podobnie jak gigantyczne UFO, Orga ma na lewym boku działko naramienne, za pomocą którego ma możliwość atakowania na odległość. Orga pierwotnie była grupą milenijnych kosmitów, którzy wylądowali awaryjnie na oceanach Ziemi w swoim zaawansowanym statku kosmicznym, gdzie zostali uwięzieni z powodu braku możliwości odbioru światła słonecznego. Wewnątrz statku kosmici zamienili swoje ciała w biomasę i uśpili się na kilka tysięcy lat. Po ponownym przebudzeniu, gdy łódź podwodna oświetliła statek kosmiczny, kosmici w swojej dziwnej formie wyruszyli w poszukiwaniu DNA, aż natrafili na Godzillę. Zrozumieli oni, że Godzilla ma idealne DNA i udało im się je pozyskać. Dlatego też Orga przypomina nieco wypaczoną i zdeformowaną wersję Godzilli ze względu na jego absorpcję i późniejszą mutację przy pomocy DNA Godzilli. Sama Orga ma masywne zgarbione plecy, małą prostokątną głowę, asymetryczne ramiona, dwie gigantyczne ręce z trzema długimi palcami, małe nogi oraz krótki ogon. Sama skóra Orgi ma bardzo nierówną teksturę. Kiedy Orga wchłania jeszcze więcej DNA Godzilli, mutuje jeszcze bardziej. Z pleców wyrastały jej wielkie fioletowe płyty, a jej skóra zmieniła kolor na zielony. No dobrze, a to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.